Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na drugą część czytelniczego podsumowania roku, czyli najlepsze książki, jakie przeczytałam w 2022 i szczęśliwie jest tego więcej niż tych najgorszych, ale nie wszystkie były obiektywnie dobre i obiektywnie naprawdę dobre. <laughs> Także będę to wyjaśniać po drodze. Zacznę od książki, którą skończyłam, zdaje się wczoraj albo przedwczoraj. W każdym razie bardzo niedawno. Taniec złodziei. To jest książka z 2018 roku, która u nas została wydana w tym roku. I na pewno będę o niej mówić więcej w osobnej recenzji w styczniu, ale chciałam powiedzieć jedną rzecz. To jest książka, którą ja widziałam często na sali, na TikToku i trochę się wahałam, trochę się jej bałam, bo z jednej strony książki z TikToka mogą być naprawdę spoko, a mogą być bardzo, bardzo złe. I nie oczekiwałam tutaj więcej niż spoko, a dostałam naprawdę bardzo wciągającą, bardzo angażującą fabułę z naprawdę lubialnymi postaciami. I to, co chyba najbardziej mnie urzekło w tej treści, oprócz samego wątku Enemies to Lovers, bo oczywiście musi być tu romans, ale to, co mnie najbardziej urzekło w tej treści, to ekspozycja, o dziwo, bo ona trochę zahacza o taką momentami chamską ekspozycję, a z drugiej strony czytacie to i czujecie się, jakbyście siedzieli sobie przy ognisku i ktoś opowiadałby wam historię. I to jest taki klimat i tym przede wszystkim mnie ta książka urzekła. Poza tym chemia między bohaterami to jest po prostu jedna z lepszych kreacji, jaką czytałam w ostatnim czasie. Będzie więcej na temat tej książki, ale generalnie bardzo polecam, bardzo mi się podobała. Okładka jest taka se, to jest pierwszy tom dylogii i oczekuję, że drugi tom będzie przynajmniej równie dobry. Następna książka, którą też skończyłam stosunkowo niedawno, to Północ w Everwood. To jest retelling baśni o Dziadku do orzechów, więc mam tutaj balet. Wspominałam też o nim, przytaczałam ją w poprzednim filmie. Mam tutaj balet, mam baletnicę, mamy dziewczynę dosyć młodą, która ma ogromne marzenie, żeby tą baletnicą profesjonalną zostać, no ale żyje sobie w arystokratycznej rodzinie gdzieś, kurczę, trudno mi powiedzieć, ale XIX wiek, tak bym strzelała, w Anglii. Także raczej trudno z wyborami osobistymi, kiedy rodzina ma dla ciebie plany. <laughs> Ale jest tutaj bardzo magicznie. Ta baśniowa kraina, która zostaje nam przedstawiona, jest niesamowicie urokliwa i oddaje to, co retelling powinien nam oddawać, czyli ten baśniowy morał przy okazji. Oprócz poruszenia dodatkowych problemów, dodatkowych współczesnych problemów w sumie też, to właśnie zawsze jest ten morał. Dodatkowo główna bohaterka jest silną kobiecą postacią, ale nie od samego początku. Ona owszem ma potężne marzenia i jest dosyć uparta, ale dopiero pod koniec widzimy właśnie tą bardzo odważną, tą silną postać kobiecą. No i właśnie Co za tym idzie, rozwój postaci jest bardzo, bardzo dobry. Poza tym dostałam trochę crusha na jednej z męskich postaci, ale to <laughs> chyba inny temat. W każdym razie ta książka obiektywnie jest bardzo dobra. Północ w Everwood na pewno jedna z książek, o których szybko nie zapomnę, które będą ze mną dłużej siedziały w pamięci. Dalej króciutka lektura z bardzo gibką okładką, którą oceniłam też bardzo wysoko, czyli Zanim wystygnie kawa, to jest zbiór 4 opowiadań, które dzieją się w tym samym miejscu z podobnymi postaciami na scenie. I dlaczego mówię scenie? Ponieważ to jest bardziej sztuka teatralna niż książka pod tytułem opowiadania, czy powieść, czy taka bardziej epicko-literacka. To jest bardziej scenariusz, można by w ten sposób to ująć, zwłaszcza patrząc na ekspozycję, która tutaj jest. Bo gdybyśmy coś takiego zobaczyli w takiej zwykłej po prostu powieści, to trzeba byłoby to wyrzucić od razu. Tutaj ma to sens, bo jest to po prostu sztuka. Poza tym, że jest naprawdę wciągająca, poza tym, że postacie są dosyć ciekawe, ale nie tylko ze względu jakby na swój rozwój, tylko traumy, które przeżyli, traumy, których doświadczają. To jest ogromny nacisk położony na uczucia i to mnie w tej książce najbardziej urzekło. Także jeżeli szukaliście czegoś bardzo emocjonalnego, to zdecydowanie Zanim wystygnie kawa do Was trafi. Następna pozycja, ja ją czytałam na początku roku, z tego co pamiętam, bardzo pięknie wydana Godzina Wiedźm. Jest przecudowna, jest przepiękna i treść też ma pięknie napisaną, bo nie mogę powiedzieć, że fabuła jest piękna, bo to trochę taki... Tutaj mamy taki mroczny klimat, mamy tę magię, mamy społeczeństwo, które jest skrajnie religijne, które żyje według skrajnie religijnego prawa. No i co za tym idzie, magia jest zakazana, a jednak pojawia się w tej książce. Mamy główną bohaterkę, która prowadzi nas przez tę historię z lękiem, właśnie ze względu na to, w jaki sposób została wychowana, a jednak odważa się tutaj wyjść poza te umówione w świecie granice. Co jest zabawne w ogóle, ja ją czytałam na samym początku roku, bodaj w styczniu albo na początku lutego, z tego co pamiętam, i no nie zapomniałam większości fabuły. <laughs> Także jest to pewnego rodzaju osiągnięcie w moim przypadku. Przede wszystkim właśnie przez ten mroczny klimat, który się tutaj przewija, który nadaje tej akcji dodatkowego tempa. Także w mroczne, ale fantasy trochę, to tutaj Godzina Wiedźm zdecydowanie. A w podobnej, powiedzmy, tematyce jeszcze Gołoborze Panna, czyli książka w sumie Slavic Book, <laughs> można by to tak nazwać. Książka opisująca właśnie Słowiańskie zwyczaje, słowiańskie wierzenia, słowiański tryb życia na Łysej Górze, w okolicach Łysej Góry w każdym razie. Właśnie w tym czasie, gdzie Polska przechodziła na chrześcijaństwo, gdzie były zakładane klasztory, gdzie pojawiali się mnisi z misją, żeby nawracać ludzi na jedyną prawowitą wiarę. No a jednak trafiamy do wioski, w której te zwyczaje słowiańskie dalej żyją i radzą sobie świetnie. Jest to tom pierwszy, jestem ciekawa kolejnych. I szczerze mówiąc, to było takie jedno z pierwszych moich podejść do fabularyzowanych Slavic booków i zdecydowanie nie żałuję. Ona niesamowicie wciąga i jest bardzo angażująca. Cały czas coś się tam dzieje, cały czas jest knucie, pewnego rodzaju ukrywanie się, ale też taka jakby jawna wojna poglądowa, można by to tak nazwać. Jest to w każdym razie niesamowicie angażujące i dosyć krótkie, leciutko ponad 330 stron i ta książka po prostu się pochłania. Zdecydowanie jedna z lepszych, jak czytałam w tym roku. Dalej mam dwie, ale one obiektywnie nie są dobre. One obiektywnie są bardzo zwyklackie, są bardzo takie se, są no po prostu nie najlepsze, ale totalnie subiektywnie jestem zakochana. Ilona Andrus. Płoń dla mnie i Biały Żar. Przypominam, że Biały Żar skończyłam czytać w 10 godzin. Jest to dosyć niesamowite jak dla mnie, bo ta książka ma 500 plus stron. Chyba nigdy nie przeczytałam niczego w tak krótkim czasie. Z Płoń dla mnie miałam trochę problem na samym początku, to też mówiłam w recenzji, ale finalnie gdzieś to do mnie przemówiło. Tak jak mówię, one obiektywnie są dobre, są bardzo, bardzo, bardzo średnie, podchodzące nawet pod słabe, jeżeli chodzi o rozwój bohaterów, bo niby jest, ale raczej tak średni. Wątek romansowy jest całkiem spoko. Światotwórstwo jest leniwe. System magiczny jest całkiem dobry. Co prawda nie jakoś bardzo oryginalny, ale całkiem dobry. No i magia działa w tym świecie w miarę logicznie. Tak samo jak osoby, które są obdarzone tą magią, też są osobami jakby na wyższych pozycjach społecznych, co robi naprawdę duży sens, jeżeli chodzi o działanie takiego społeczeństwa niemagicznego z magicznym. No bo jednak, no wiecie, mają przewagę nad zwykłymi śmiertelnikami. W każdym razie czekam na trzeci tom. Bardzo liczyłam na to, że wyjdzie jeszcze w tym roku. No ale trudno się mówi. To jest coś, czego nawet nie nazwę guilty pleasure, bo wcale nie wstydzę się czytając te książki i mówiąc o nich. Ale jeżeli oczekujecie ambitnej fantastyki, to jest urban fantasy, tak swoją drogą. Nie jestem fanką urban fantasy, to mi się czytało świetnie. Jeżeli jesteście fanami ambitnej fantastyki, to na pewno nie te książki. <laughs> To nie ten adres. Ale naprawdę dobrze się przy nich bawiłam i myślę, że mogę polecić każdemu, kto chciałby spróbować po prostu zobaczyć, jak ten świat tutaj wygląda. I znów to nie jest ranking.
Absolutnie. Ale gdyby był, to na pierwszym miejscu ex aequo postawiłabym dwie książki. Po pierwsze Imperium Złota, czyli finałowy tom trylogii Devabadu. Czyli przygoda, którą bardzo, bardzo warto przeżyć, nawet jeżeli pierwszy tom momentami może się dłużyć. Mnie się chyba nie dłużył z tego, co pamiętam, jak go czytałam, ale słyszałam takie głosy. W każdym razie zdecydowanie warto. To jest potężne zakończenie, bardzo satysfakcjonujące, bardzo emocjonalne też z drugiej strony, ale całkowicie kompletne. Ja jestem niesamowicie zadowolona z tego, jak ta seria się skończyła i jestem pod wrażeniem, że ten ostatni tom jest tak dobry. Także obiektywnie naprawdę dobra książka, naprawdę dobra seria. I zdecydowanie ją polecam. I no, pewnie większość z Was ją czytała. No ale w każdym razie, jakbyście się jeszcze zastanawiali, czy trylogię Devabadu czytać, to zdecydowanie tak. Zwłaszcza dlatego, co się dzieje na końcu. Tutaj mamy absolutnie wszystko. I świetnie grającą politykę, i świetnie grające światotwórstwo, i świetnie grający konflikt, i absolutnie wszystko, po prostu wszystko się wyjaśnia, wszystko się rozwiązuje. Idealne zakończenie. I druga książka, która byłaby właśnie na pierwszym miejscu, to myślę, że doskonale wiecie, o co mi chodzi. Dziewczyna, która skoczyła do morza. I nigdy nie przestanę powtarzać, że jest to jedna z moich absolutnie ulubionych książek, a w tym roku szczególnie ulubiona. To jest comfort book, to jest romans, to jest książka oparta na mitologii koreańskiej. To jest coś, co chwytacie, zaczynacie czytać i nie da się od tego oderwać. I ja niesamowicie żałuję tylko jednej rzeczy, że ona jest taka krótka. 286 stron, moi drodzy. 286 stron bólu, cierpienia, łez, śmiechu, radości, absolutnie wszystkiego, czego można doświadczyć podczas czytania książki. Jest po prostu niesamowita, wywołuje multum emocji. Ja pod koniec, jak skończyłam ją czytać, to nie wiedziałam, czy nią rzucać, czy zbudować jej ołtarzyk, także <laughs> czajcie, o co chodzi. W każdym razie jest przepiękna, nie tylko z zewnątrz, swoją drogą skrzydełka, nie tylko z zewnątrz, ale również wewnątrz. Jak dla mnie to jest zdecydowany zwycięzca, jeżeli chodzi o 2022 rok i nigdy nie przestanę polecać dziewczyny, która skoczyła do morza. A i swoją drogą planuję reread w bliżej nieokreślonym czasie. <laughs> Doszły mnie głosy, że, znaczy no głosy, oprócz tego, że recenzje generalnie, to głosy o to, że ta książka jest słaba, że relacja jest zbyt szybka, że coś tam. I Niesamowicie mnie to zdziwiło. W takim sensie, że tu nie ma dużo treści. To jest mniej niż 300 stron. Jest ogrom akcji, jest ogrom historii do opowiedzenia. Tutaj chyba wiadomo, że naturalnie coś będzie iść szybciej niż zwykle by szło na takich 600 stronach treści. No ale ciągle jakby ja tutaj nie widzę problemu. <laughs> Ale będziemy robić reread, zobaczymy, czy się z czymś zgodzę, czy nie. Podejrzewam, że nie, ale zobaczymy. I na sam koniec chciałabym wyróżnić jeszcze jedną książkę, która była dla mnie totalnym zaskoczeniem, czyli Gdy ucichną miasta od Katarzyny Jurkowskiej. To jest post-apo, pierwsze post-apo, jakie czytałam, bo oglądałam seriale, filmy i tak dalej, ale czytać post-apo nie czytałam. I wcale nie jestem zawiedziona, bardzo mi się podobało. Te postacie, które Kasia tutaj wykreowała, są niesamowicie dobre, one są bardzo żywe. I to przede wszystkim one budują tutaj absolutnie wszystko. Jest akcja, jest kilka stron takich spokojniejszych, znowu jest akcja, znowu trochę spokojniej, tempo jest w miarę równe, ale to te postacie są kluczem absolutnie do wszystkiego. One są po prostu z krwi i kości i myślę, że dlatego ta książka przede wszystkim zasługuje, żeby się znaleźć też w tej topce najlepszych. To nie jest książka z tego roku, to jest 2019, ale przeczytałam ją w tym i absolutnie nie jestem zawiedziona i będę czytać też kolejne dwie części. Druga część jest już dostępna na Legimi, trzecia będzie na wiosnę, także poczekam chwilę przed premierą trzeciej, żeby zacząć drugą, żeby nie skończyć na cliffhangerze, takim jak tutaj na końcu. Także tym miłym akcentem chciałabym zakończyć ten film. Jest tu sporo książek. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie ich mniej, ale zaskoczyłam siebie tym, że jednak ciągle czytam dobre książki. <laughs> Także to wszystko na dzisiaj. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Dajcie znać, jakie książki według Was wygrały w tym roku, które są najlepsze, które najbardziej Was wciągnęły, które po prostu kochacie. A my widzimy się następnym razem. Pa!